Chcesz żyć w zgodzie z naturą? Zacznij od świadomego wyboru środka transportu, gdy wyruszasz w podróż. Pociągiem dotrzesz nawet do najbardziej zielonych zakątków Polski. Kolej oznacza ponad czterokrotnie mniejszą emisję dwutlenku węgla na pasażera niż transport drogowy i prawie pięciokrotnie mniejszą niż lotniczy. Podróżując pociągiem, ograniczasz emisję CO2 nawet o 77% w porównaniu z samochodem. Dziś Marysia wybiera właśnie ten środek transportu. Obrany kierunek jej świadomej podróży – województwo lubelskie. I tak podróżniczka dojechała na małą stację pośród lasów i pól. Stamtąd już bardzo blisko do obranego celu. Marysia dotarła do miejsca, gdzie czas płynie wolniej, a ludzie żyją bliżej natury. Do gospodarstwa prowadzonego kobiecą ręką, a właściwie kobiecymi dłońmi Elżbiety Buły i jej córek.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Marysiu, miło Cię widzieć.
Mi również.
Bardzo Cię serdecznie zapraszam na zbiory.
Sadowniczki stawiają na zrównoważoną produkcję, wierząc, że właśnie w niej leży przyszłość ogrodnictwa. Marysia trafia na samozbiory malin. Owoce zamiast do kosza trafiają przez żołądek prosto do jej serca. Nic nie może się zmarnować. Zero waste.
Elżbieto, jak to się stało, że zostałaś sadowniczką?
Pytanie fajne, bo odpowiedź jest bardzo prosta. Ja robię to, co lubię. <laughs> Także dla mnie sadownictwo nie jest tak naprawdę pracą. Nasze gospodarstwo jest gospodarstwem rodzinnym. Historia jego zaczęła się w 1913 roku, kiedy mój pradziadek Szczepan wykupił ziemię z Banku Ziemskiego i osiedlił się na tych terenach. Nasze życie zawsze było związane z rolnictwem i kręciło się wokół rolnictwa. Miałam iść na medycynę, na stomatologię.
Powstał bunt i zrobiłam to, co chciałam. Zresztą chyba jestem kobietą, która zawsze realizuje swoje pasje, a nie to, co otoczenie by ode mnie wymagało. W związku z tym poszłam na Akademię Rolniczą i skończyłam ogrodnictwo. Miałam szczęście, bo nie ukrywajmy, że pieniędzy to ja nie miałam swoich. To rodzice założyli mi mój pierwszy sad. Były to jabłonie, były to wiśnie. I szczerze powiedziawszy, nie będąc obciążona emocjonalnie starą szkołą sadowniczą, robiłam tak, jak profesorowie na uczelni mnie nauczyli. Pokazali, jak powinno wyglądać nowoczesne sadownictwo. Więc te sady na dzień dobry w tamtych latach różniły się od tego, co robili inni. To już były nowoczesne odmiany, nowoczesne na tamten czas podkładki, inny sposób nasadzenia, inny sposób pielęgnacji tych drzew. I tak się zaczęło. Pamiętam, jak moja babcia płakała i mówiła: ty nie zakładaj plantacji czereśni, bo sobie nie dasz rady, bo ptaki ci wszystko zjedzą. Ja mówiłam: babciu, może mi się jednak uda. Po 3-4 latach babcia siadła i mówi tak: no, twój dziadek byłby z ciebie dumny.
O, to chyba najpiękniejsze słowa.
Tak, to były najpiękniejsze słowa od mojej babci.
To prawdziwa oaza bioróżnorodności, w której tradycja łączy się z nowoczesnością. W gospodarstwie, tak jak w podróży, ważna jest droga, tylko tu, z sadu na stoły, by była jak najkrótsza. Droga do zrównoważonego świata wiedzie tu, jak się okazało, przez pasiekę.
Elżbieto, ule pośrodku sadu, skąd ten pomysł?
To jest kolejna moja pasja. Pasja, która, tak szczerze powiedziawszy, była już na studiach. Zaczęło się od 6 uli, jakieś 10 lat temu to było, a obecnie mamy pasiekę, no tak między 40 a 50 w ogóle pni pszczelich. I moje pszczoły służą mi do zapylania. Robią swoją robotę na wiosnę, robią robotę w tunelach. Mamy borówki, mamy właśnie maliny, więc mają co robić w sumie przez cały rok. A poza tym do rekreacji. Tutaj mamy akurat domek do apiterapii, gdzie możemy pięknie inhalować się powietrzem ulowym.
A powietrze im czystsze, tym lepsze. Styl naszego życia, a także podejmowane przez nas codzienne decyzje mają na to wpływ.
A jak to się stało, że zdecydowałaś się na to, żeby prowadzić gospodarstwo w sposób tak zrównoważony?
My jako rolnicy bardzo powinniśmy dbać o to środowisko, o glebę, o zwierzęta, które nas otaczają, o ptaki, o owady, rośliny. Nie da się tego zrobić od razu, w jednym roku. To zawsze jest proces. Nie mogę powiedzieć, że jestem ekoświrem, Bo nie jestem ekoświrem, ale kocham to, co robię. Kocham przyrodę. W naszym gospodarstwie prowadzimy produkcję zrównoważoną. Dla mnie osobiście jest to styl życia, ponieważ dbamy o przyrodę, dbamy o bioróżnorodność. W naszym gospodarstwie mamy pszczoły, jesteśmy wszystkie trzy dziewczyny pszczelarkami. W naszym gospodarstwie są robione monitoringi owadów zapylających i dzięki tym monitoringom na przykład dowiedziałyśmy się, że mamy w gospodarstwie dwa gatunki chronione. Jest to trzmiel olbrzymi i zadrzechnia. Prowadzimy monitoring w gospodarstwie opadów, mamy własną stację meteorologiczną, dzięki której możemy precyzyjnie wykonać opryski. Mamy również wprowadzone w gospodarstwie budki lęgowe. Z chwilą, kiedy żeśmy wprowadziły budki lęgowe, mamy mniejszą presję z wujek. I to też się przekłada oczywiście na naszą produkcję.
Czuję się bardzo dumna z tego, że prowadzimy nasze gospodarstwo w taki sposób, w jaki je prowadzimy, czyli zgodnie z zasadą rolnictwa zrównoważonego. Tutaj w maksymalnym stopniu wykorzystujemy każdy skrawek ziemi, dbamy bardzo o bioróżnorodność, o pszczoły, o zapylacze. Jest to, no nie ukrywajmy, troszeczkę trudniejsza ścieżka, wymagająca większych nakładów pracy naszej, ale dużo bardziej satysfakcjonująca.
Twoje gospodarstwo jest prowadzone kobiecą dłonią. Jak się współpracuje z córkami w gospodarstwie?
O, jest to wyzwanie. Naprawdę trzeba dużo cierpliwości i taktu, żeby trzy kobiety dogadały się. Każda z nas musi mieć swoje obszary, w które niekoniecznie sobie wchodzimy.
Każda z nas odgrywa tutaj trochę inną rolę. Mama odpowiada bezpośrednio za produkcję. Moja siostra odpowiada za sprzedaż i marketing, a ja jestem osobą pośredniczącą między nimi.
Ja myślę, że kobiety mają bardzo dużo predyspozycji do tego, żeby być sadowniczkami, żeby być rolniczkami i żeby samodzielnie prowadzić gospodarstwo. Właśnie dlatego, że kobiety mają to w sobie taką opiekuńczość. Tym sadem trzeba się opiekować przez cały rok, zajmować. Też właśnie kobiety mają te takie predyspozycje do zauważania wszelkich detali, szczegółów.
I też do takiej systematyczności, a tutaj w sadzie potrzebujemy systematyczności i całorocznej opieki i doglądania tego. Kilka lat temu rzeczywiście tak było, że tutaj odwiedzający nas wręcz nie dowierzali, że gospodarstwem mogą się zajmować 3-4 kobiety. Natomiast teraz też chyba przez to, że my też to wprost mówimy, to już to zdziwienie jest coraz mniejsze. Poza tym w Polsce też jest coraz więcej sadowniczek, więc to też już nie jest aż tak niespotykane. Także bardzo fajnie, że rośnie ta ilość kobiet w rolnictwie.
Jak sobie przypomnę moje początki, kiedy zaczynałam przetwórstwo w gospodarstwie, było dużo upraw. I teraz wieczorami tak siadam i się zastanawiam, Boże, jak ja sobie dawałam z tym wszystkim radę. Ja sobie nie wyobrażam obecnie, żeby one mi nie pomagały. A w niektórych momentach, z czego bardzo się cieszę, podkreślam, to ja im pomagam już. Nie one mnie, tylko ja im. I myślę, że to jest mój cichy, mały sukces.
<laughs> Nawet bardzo duży, powiem. Gratuluję.
Marysia nie bez żalu opuściła lubelskie gospodarstwo przepełnione miłością, rodzinną, ale także do natury. Przyszedł czas, by wyruszyć w trasę. Podróż koleją to coś więcej niż sposób przemieszczania się. To wybór stylu życia, świadomego, odpowiedzialnego i pięknego. Jeśli chcemy dotrzeć do miejsc, gdzie natura ma znaczenie, zacznijmy właśnie od tego. Zrównoważony transport to część zrównoważonego życia. Kontynuujemy naszą podróż z klimatem i z pasją. Marysia dociera na Przedgórze Sudeckie na Dolnym Śląsku, a konkretnie do Bagieńca koło Jaworzyny Śląskiej. To właśnie tutaj siostry Sonia i Marysia Mazurek prowadzą wraz z rodziną winnicę. Pierwsze krzewy zasadzono tu w 2016 roku. Winnica w 2023 roku rozpoczęła konwersję ekologiczną. Jej siedzibą jest XVII-wieczne przypałacowe gospodarstwo.
Soniu, jak to się stało, że razem z siostrą działacie w winnicy?
Pomysł był mojego taty. Mój tato zajmuje się całe życie rolnictwem i postanowił zachęcić swoje córki, mnie, moją siostrę Marysię, do wrócenia do domu, do naszego gospodarstwa i uznał, że winiarstwo to będzie coś, co nam się spodoba.
Dla kobiet.
Dla kobiet, tak.
Zdradź, jak zareagowałyście z siostrą Na pomysł taty, że będziecie zajmować się winnicą. Miałyście inne plany na życie?
No dla mnie to było bardzo pozytywne. Ja w tym czasie mieszkałam w Londynie, razem wtedy z moim chłopakiem, teraz mężem. Właśnie wydarzył się Brexit w Wielkiej Brytanii i zawsze wiedziałam, że ja chcę wrócić na wieś, że miasto to była fajna przygoda, jak byłam na studiach. Jednak ta wieś zawsze mnie ciągnęła i zawsze wiedziałam, że chciałabym mieszkać na wsi. Więc jak tato rzucił ten pomysł, to zareagowałam bardzo pozytywnie. Od pomysłu do naszego powrotu minęły 2 lata, winnicę trzeba było posadzić.
Marysiu, co powiedziałaś na to, jak tata wymyślił, żebyście zajęły się z siostrą winnicą?
O, ja bardzo się cieszyłam, bo ja w tamtym czasie studiowałam na Uniwersytecie Przyrodniczym rolnictwo, agrobiznes i ja wiedziałam, że na pewno chcę wiązać przyszłość z naszym bagienieckim gospodarstwem. Nie wiedziałam wcześniej, że nie będzie to nudniejsze zboże, a tak ciekawa winnica, więc no, skakałam z radości. Zatrudniłam się od razu zaraz w wine barze.
Żeby zbierać doświadczenie.
Dokładnie.
Pamiętam telefon, byłam na przerwie w pracy, na przerwie lunchowej i wtedy zadzwonił tato i o tym powiedział. Nie pamiętam, żebym się z tobą komunikowała, bo to jeszcze wtedy takie było jakby rzucone w eter, że może on się zapisał wtedy do Akademii Wina i to był plan, ale bardzo mi się spodobał.
Czy kiedyś planowałaś zostać rolniczką, skoro wybrałaś taki kierunek studiów związany z rolnictwem?
Zdecydowanie. Od początku gimnazjum. Wiedziałam, najpierw podchodziłam jeszcze delikatnie do taty z pomysłem na pójście do wojska, ale nie spodobało się to zdecydowanie i zaraz po tym wiedziałam, że chcę być rolnikiem. Jeszcze wtedy, dzisiaj wiem, że jestem dumną rolniczką.
Jaki jest tata jako taki tutaj współpracownik już na winnicy? Łatwo czy trudno się współpracuje z tatą?
Wydaje mi się, że bardzo dobrze. Tato jest, dla niego nie ma rzeczy niemożliwych, więc nawet fakt, że nasza winnica ma 11 hektarów, to była jego odważna decyzja. Wszyscy mu mówili, że jednak to powinno być mniejsze, póki się nie nauczymy, jak pracować w winnicy. Więc on jest takim bardzo no, człowiekiem pełen fantazji. Ja często bardziej trzymam się ziemi, więc wydaje mi się, że wszyscy tutaj pracujący dobrze się dopełniamy. Jest bardzo jakby otwarty na nowe rzeczy. Tak, więc współpraca jest dobra. Wiadomo, że praca z rodziną ma swoje plusy i minusy, ale na pewno jest więcej tych plusów.
W pierwszym okresie może troszeczkę brakowało nam wspierania, ale nie było czasu dużo na to, bo było strasznie dużo działań, więc każda doba była wypełniona, myślę, przynajmniej kilkanaście godzin w ciągu dnia, bardzo zróżnicowaną pracą, więc nie było dużo czasu na zastanawianie się.
Musiałyśmy się nauczyć jakby każdego Szczebla pracy w winnicy, więc pracowaliśmy i w winnicy, i w winiarni i uczyliśmy się biurokracji, więc to było wszystko naraz, więc to była ogromna zadyszka. Ty też byłaś w Australii na początku, uczyła się Marysia winiarstwa, więc to każdy się łapał po prostu to, co mógł w tym czasie. To było gaszenie pożarów, a nie spokojna edukacja.
I to kilka lat trwało. Pierwszych kilka lat dobrych.
Tak, tak.
Nikt nie wiedział, co jest dobrze, co źle, <laughs> więc to wszyscy się razem uczyliśmy.
Się wszyscy uczyliśmy razem, tak.
Nie było tu nikogo mądrzejszego na placu boju, więc absolutnie szukaliśmy, kto ma jakikolwiek pomysł, jak to <laughs> rozwiązać. Korzystaliśmy dużo na pewno z pomocy zewnętrznej, z innych winnic. Przyjeżdżali do nas pracownicy czy właściciele i pokazywali nam chociażby, jak otworzyć zbiornik.
Tak, współpracowaliśmy z innym dolnośląskim winiarzem, który przez pierwszy rok jakby prowadził nas za rękę i dokładnie tłumaczył co i jak. Z drugiej strony miał swoją własną winnicę w tym samym czasie, więc to było wszystko tak przez Messengera troszeczkę. No ale się udało. Najlepiej się człowiek uczy na własnych błędach. <laughs>
I to też chyba fajne, że no to fajne, ciężkie, że nikt z nas nie wiedział, jak powinna wyglądać dana praca, ale z drugiej strony byliśmy już od samego początku na takiej równi i razem działaliśmy, wiedzieliśmy, że razem musimy przez to przejść. Nie ma gorszych.
Tak.
Macie podział swoich obowiązków?
Podział wyszedł raczej tak naturalnie, organicznie, po prostu która z nas sprawdzała się lepiej, w której dziedzinie. Marysia bardziej organizuje różne wydarzenia, organizujemy pikniki. Ja bardziej zajmuję się stroną, pomagam mojemu mężowi, który jest u nas winemakerem, Esbenowi pomagam w winiarni, w produkcji wina, ale też zajmuję się całą papierologią. U nas w winnicy panuje parytet, tak, jest nas 2 na 2, ale faktycznie my kobiety zostałyśmy twarzami, najbardziej działamy na social mediach i też prowadzimy degustacje.
Dorastałyśmy w takim domu, gdzie kobiety były bardzo silnymi i ważnymi personami w rodzinie. I chyba nie jest to takie wielkie zdziwienie w świecie, bo bardzo mi to przeszkadzało. <laughs> Bardzo niestety jeszcze walczę i mam w takie wysokie ego, że przeszkadza mi, kiedy ktoś się dziwi, o kobieta, co tu robi kobieta, gdzie jest mężczyzna? A nie mam dużo takich sytuacji w życiu, dlatego myślę, że już jest to raczej przysposobione, jest to naturalne, że i w Polsce w ogóle w winnicach dużo kobiet pojawia się, tak mi się wydaje.
Ale cały czas mi się wydaje, że
Mało?
nie, że jest dużo, tylko że to są właśnie szare eminencje często winnicy. One to wszystko prowadzą, robią, ale pierwsze skrzypce często mają mężczyźni. I jakby mężczyźni wzbudzają, jakby to jest autorytet tutaj większy do słuchania niż kobiety, które często, nie mówię o naszej winnicy, ale mają jakby większą wiedzę od mężczyzn.
Startujemy trochę z innej pozycji. Wyrastałyśmy w rodzinie, gdzie trzymała całe gospodarstwo naszego taty nasza babcia. I same wyrosłyśmy z taką wielką pewnością siebie w pracy, naszej kobiecej pracy, że nie potrafimy zauważyć, że to jest coś nowego, żebyśmy przecierały jakieś szlaki, ale na pewno to robimy i na pewno mniej świadomie, ale również świadomie pomagamy wielu kobietom w tej pracy, no i w tym takim odważnym pędzie w rolniczym życiu.
Mówi tata, że jest dumny z waszego działania, z tego, że jesteście z nim.
Bardzo. Tato nasz przeszedł kilka lat temu dużą transformację i niesamowicie docenia własne życie, a jeszcze więcej docenia nas. Na każdym kroku nam przypomina o tym, że cieszy się, że razem współpracujemy, że cieszy się z naszych pomysłów i naprawdę pomaga nam w realizacji często ich.
A jak zareagowało otoczenie, wasi znajomi, przyjaciele na to, że będziecie się z siostrą zajmować winnicą?
Moje pokolenie raczej już jedynie z entuzjazmem się spotykało, bo przecież to bajkowa wizja prowadzenie takiego biznesu. Na pewno więcej dziegciu wylewało się ze strony znajomych mojego taty, którzy nie wierzyli w ten projekt.
Czy czujesz, że się spełniasz w tym, co robisz? Czy wyobrażasz sobie dzisiaj robić coś innego?
Nie, absolutnie nie. Winiarstwo, prowadzenie winnicy jest o tyle fascynujące, że tak naprawdę co roku robimy to samo, ale każdy dzień jest inny od drugiego. Musimy się spełniać w bardzo wielu gałęziach, bo to z jednej strony sprzedajemy gotowy produkt, z drugiej jest to rolnictwo, spędzanie czasu na wolnym powietrzu. Nie wyobrażam sobie robić czegoś innego. Co roku jesteśmy lepsi w tym, co robimy. Cały czas się uczymy, więc to jest taka droga do doskonałości. <laughs> To była wspaniała decyzja i było trudno i mamy za sobą jakby ciężkie, trudne lata, ale patrzę zawsze z optymizmem teraz w przyszłość i cieszę się, że to jest rodzinny biznes i razem współpracujemy.
No, ja też absolutnie podzielam zdanie i jestem pewna, że bez tego mocno porozchodziłybyśmy się nawet po świecie. Jesteśmy zupełnie innymi osobami, ale właśnie dzięki wspólnej pracy, gdzie robimy totalnie często różne rzeczy, już nie wchodząc sobie w paradę, już jesteśmy na absolutnie dobrej drodze do tego, żeby spędzać niedzielę w przyszłości <laughs> razem.
Tak.
Gabi, się tam kręcisz? I w drugą. I szpagat.
Jakie były wasze początki tutaj w winnicy? Spierałyście, kłóciłyście, jak to było?